W dzisiejszym materiale
Monster Hunter World, edycja limitowana PS4 Pro. To jest właśnie wydanie Limited Runa. To chyba kupowałem w Media Expercie. Soul Reavera, remasterkę. Może nie będzie miał bloda, jak myślicie?
Panie, tak się nie robi.
Cześć! Jak widzieliście na miniaturze, wpadło mi limitowane super pudełko, oczywiście z zawartością Monster Hunter World, edycja limitowana PS4 Pro. Do tego wpadło parę gierek, akurat ten zestawik zrobiłem sobie tak, że dodałem parę gier do zestawu i miałem rabat na 15 albo 20%, to będziecie mieć podlinkowane. I za całego tego Monster Huntera dałem chyba 900 zł plus koszt wysyłki, więc całkiem spoko. Ale to sobie odłóżmy na bok. Oczywiście plan na odcinek jest taki. Zobaczymy sobie zaraz inne gierki, później tego playaka, następnie go podłączymy i na koniec sobie przetestujemy, czy wszystko śmiga. Także jedziemy z tematem. Na początek Blinx na Xboxa, rozwalone pudełeczko za 35 zł bodajże plus koszty wysyłki. To z Vinteda wpadło. Płytka w miarę spoko stanie. Gierka jest ekskluzywem, więc sądzę, że będzie szła w cenę. Dwójka jest dużo droższa. Tutaj ta instrukcja troszeczkę zmęczona życiem, ale oczywiście Angliczek. Pudełko sobie podmienię z jakiegoś Splinter Cella albo innego taniego tytułu, także tutaj nie ma problemu. Następnie mamy Ford versus Chevy na PS2, to też dosyć rzadki tytuł, za to dałem 60 zł. Nie wiem, czy drogo, czy tanio, życie zweryfikuje. Tu już jest ładny stan, tak samo płytka tutaj jakaś, jakiś brud tu jest chyba, drobne rysy tu jakieś troszeczkę większe, ale powinna śmigać. Następnie chyba z eBaya to kupiłem, High on Life na PS5 w wydaniu fizycznym. Ja tą gierkę ogrywałem na PC-cie, doszedłem tam już chyba do 1/3. Bardzo mi się spodoba, to myślę sobie, a wezmę sobie nówkę w folii. To jest właśnie wydanie Limited Runa. Tutaj wcielamy się w głównego bohatera. Mamy tutaj taką strzelankę FPP z takim dosyć ciętym humorem, bo tam chyba głos podkładał to właśnie ten Rick and Morty chyba z takiej bajki. No jest dużo takich gagów, walczymy z kosmitami i tak dalej. Ciekawa gierka, moim zdaniem fajna. Kolekcjoner cen polecał. Następnie mamy Dragon's Crown. To jest wydanie bodajże amerykańskie, kompletne. Mamy do czynienia tutaj z taką klasyczną rozgrywką jak w Golden Axe czy Dungeons and Dragons.
Następnie mamy One Piece za 15 zł z Vinteda. Tutaj jest europejskie wydanie z angielską książeczką. Sprawdźmy sobie stan.
Bagno.
Tu mamy tak Dynasty Warriors, rozgrywkę z dużą ilością wrogów naraz. Taka ciekawostka, nie miałem tego w kolekcji, to sobie wziąłem, a widziałem, że była jedną z tańszych wersji. Następnie mamy kultowy tytuł God of War 2. Brałem, bo był za 50 zł, a w polskiej wersji to już jest dobry pieniądz. Książeczka ładna, jest i po polsku. Sprawdźmy sobie płytkę. No tu są jakieś rysy, jakieś brudy, trzeba to będzie pewnie wyczyścić, ale za 50 zł to naprawdę dobry zakup. Następnie mamy, to chyba kupowałem w Media Expercie, Soul Reavera, remasterkę. Idzie mi, idzie, idzie i dojść nie może, chyba w tamtym roku zamawiałem z Limited Runa tą wersję taką kolekcjonerską dużą, a ogrywałem to ostatnio właśnie gdzieś chyba na PC-cie. Myślę sobie, to na półeczce mniej miejsca zajmuje, to tamta kolekcjonerka gdzieś pójdzie do tyłu. Jak widzicie, już tutaj pokleili. Media Expert też miał tu naklejoną jakąś etykietę, udało mi się to odkleić. Mamy steelbooka, artbooka, soundtracka, no i samą gierkę w fizycznym wydaniu całą na płycie, więc do kolekcji ciekawa rzecz. No i tutaj mamy cztery gierki, które były z konsolą. One mi zbiły tą cenę sporo, więc je wziąłem. Tutaj mamy 18 Wheeler na PS2, ciężarówki, ładny stan na CD, Dishonored na PS3. Tak mówię, to były zapychacze i dzięki temu miałem taniej niż bez tego, więc i tak mi się opłacało wziąć. Mamy Lost Planet 2. O, tu jest ładny stan. Szkoda, że nie ma instrukcji. No i Body Count. Tu chyba jakaś strzelanka z tego, co widzę. Ciekawy sposób na... Tak powinni producenci dawać, żeby płyty nie wypadały. Bo to jest na potęgę teraz te PS5 wypadają, jak we folii coś jest i później ciężko to upchnąć. Także tak powinni dawać producenci. Niech się uczą, kurczę, od użytkowników. Teraz sobie przejdźmy do konsoli. O, zobaczcie. Mamy to pudło. Ciężko będzie mi całe w kadrze zmieścić. Tutaj mamy komplecik również z padzikiem w środku. Te obwoluty naprawdę są lipnej, strasznej jakości. O, widzicie, też można powiedzieć, że z polskiej dystrybucji. No i tutaj mamy ten biały karton w środku, który determinuje już nam, czy są zgodne numery z konsolą, czy nie. Ja sobie tu postaram się jakoś wyciągnąć, żeby tego nie rozpieprzyć. Bo te obwoluty to naprawdę są lipne. O! Oj, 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 oj.
No i tak, tutaj mamy gierkę Monster Hunter Bundle. Widzicie, jest też polska wersja. Proszę, lustereczko. I tutaj mamy pada z papierologią. Zobaczmy, jak tam grzybki. No już widać, troszeczkę widziały. A ja tego nie będę zakładał nawet. No to w miarę spoko pracuje, ciekawe, czy się włączy. Tu pewnie bateria jest rozładowana. Także przetestujemy go sobie pod konsolką. Wygląda nieźle. No i co tutaj mamy? Papiery, to tego nie będę wyciągał. Przewody do ładowania pada. Zasilający to mam swoje, to też nie będę tego wyciągał. No i creme de la creme, czyli konsola. Oryginalne tutaj zabezpieczenia. I voilà, jest i porysowana oczywiście, bo ktoś używał. Ona plombę ma ściągnięte, bo pisał gość, że wymieniał w niej pasty jakiś czas temu. Także plomb już nie uraczysz. No ale zobaczymy, jak się dobrze spisuje to. Wiecie, jak to z prosiakami było bez serwisu, to już zaczyna być głośne. Zobaczymy, czy ten też jest głośny, czy nie. Także tak się prezentuje. Ja sobie to zaraz podepnę i testujemy wszystko. Ok, wszystko popodłączane. No to spróbujemy go palić. Może nie będzie miał bloda, jak myślicie?
No, chyba nie.
O, mamy znaczek PS-a. Dobra, konsola się uruchomiła. Ja sobie tutaj zmieniłem język, żeby było czytelniej. I co my tutaj mamy? Sporo giereczek tutaj pan miał. Proszę. Ciekawe, czy to ściągnięte, czy nie. Aha. Tutaj mamy Residenta. Padzik oczywiście podpięty, działa. Na razie przewodowo, bo bateria słaba. Dobra, tutaj nam wczytało. Sprawdźmy sobie, jaka jest wersja systemu. O, proszę, jak niziutko. 10,5. Fajnie jest właśnie w tych limitkach, że często ludzie na nich nie grają i mamy stare systemy. Także ja sobie tutaj zablokuję w automatycznym pobieraniu, ale to później, bo i tak neta nie mam podłączonego. A sprawdźmy sobie tego Monster Huntera na płycie. Czy on się nam tutaj uruchomi? O, konsolka go pobrała. Jest. On się tu nam będzie zgrywał. 7 giga to wam pewnie przyspieszę, ja tu poczekam. Gra odpalona. Poziom hałasu tak się prezentuje. Przyciszyłem dźwięk z samej rozgrywki.
Pod 40 dB sobie dochodzi PS4. Oczywiście tutaj mam padzika podpiętego na razie na kablu, bo się wciąż ładuje, bo mocno rozładowany. Żadnego tutaj dryfu nie zauważyłem. Jak widać, bezprzewodowo pad też sobie radzi. Tyle wystarczy. Dobra, no to podsumowując, wpadło parę ciekawych gierek. God of War, coś na PS3, na PS5. No i oczywiście gwiazda odcinka pójdzie na półkę. Na pewno się tam będzie dobrze prezentować. Jak się podobało, łapka w górę. Dzięki, trzymajcie się, cześć.